Kuku, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogasku. Dzisiaj mamy piękny dzień, piękną pogodę, przynajmniej za oknem, bo jest tylko 15 stopni, niestety 15 stopni, czyli to jest jeszcze, to nie jest to. Jeszcze troszeczkę będzie ciepło, coraz cieplej. Jak moje przygotowania do wakacji, powiem Wam, jest takich parę rzeczy, nad którymi zastanawiam się, czy jest sens, czy nie ma sensu, czy brać to ze sobą, czy nie brać, bo mam tylko tym razem 10 kilo. 10 kilo to jest mega, mega dużo i mało, zależy kto jak na to spojrzy. Ja, tak jak mówiłam, nie mówiłam, nie wiem, wcześniej, powiem Wam, chcę się zmieścić w 5 kilo, żeby mieć 5 kilo zapasu, żebym mogła sobie coś tam jednak małego jakiś drobiazg ze sobą przywieźć, co nie zmienia faktu, że będę robić zakupy, bo mam oczywiście bagaż podręczny, tam konkretnej wagi nie ma ile z kilo, tylko wymiary, ale tak obstawiam 5-10 kilo, jeszcze muszę po prostu sobie siąść, poczytać w regulaminie, żeby potem nie było jakiejś niemiłej niespodzianki, że Alusia troszkę za dużo rzeczy kupiła. Aczkolwiek nie nastawiam się na jakieś super duże wakacje, to jednak wakacje, zakupy. Wakacje się nastawiam mega. Myślę, że będzie mega, mega spoko i na fajny, udany wyjazd. Aczkolwiek ja bardzo jadę szybko. Zaraz, bo jak to zaczynam wakacje i powiem Wam, boję się, że po prostu nie wypocznę. No zobaczymy. Naprawdę będę miała mało czasu na wypoczynek, a tym bardziej, gdzie będziemy się cały czas przemieszczać, to myślę, że to będzie jeszcze bardziej męczący wyjazd. Co nie zmienia faktu, że czatuję na jeszcze jeden wyjazd. Dwa wyjazdy w czasie wakacji. Czatuję pod względem takim po prostu, żeby cenowo. Cena była atrakcyjna, tak jak mi się udało z Finlandią. To osoby, co dopiero dołączyły albo pierwszy raz oglądają filmik, serdecznie Was zapraszam, podlinkuję pod tym filmikiem. Właśnie z Finlandią była fajna cena, atrakcyjna i fajnie, że się zdecydowałam, naprawdę mega fajny wyjazd. Powiem Wam, że oglądałam ostatnio, obserwowałam sobie ceny, jak się tutaj wahają i patrzyłam właśnie w grudniu, tak jak mniej więcej wtedy kupowałam ten w grudniu? Czy w styczeń? Grudzień, styczeń, jakoś tak patrzyłam na te terminy, w takim terminie, co ja kupowałam sobie ten wyjazd i powiem Wam, że tak niskiej ceny, tak dobrej ceny nie było. Tak najniżej schodziło 1200. 1200 za wyjazd na jeden dzień. A ja wtedy, powiem Wam, trafiłam jak ślepa kura ziarno. W idealnym momencie po prostu kupiłam to i mniej więcej w tym samym czasie patrzyłam na te promki, w tym samym momencie, żeby trafić na jakąś mega fajną okazję. No i nie było takiej okazji, nie było takiej okazji, więc po prostu trafiło mi się megaśnie. Tak samo chcę tutaj z tym wyjazdem też, żeby mi się tak trafiło megaśnie, fajnie, cenowo.
Co nie zmienia faktu, że no będę musiała troszkę nagimnastykować i obserwować podczas po prostu przemieszczania, jak będziemy się przemieszczać z punktu A do punktu B. W tym czasie muszę obserwować tą cenę, żeby ta cena zeszła na dół. Będę czekać do ostatniej chwili. Wydaje mi się, że to nie będzie tak fajnie atrakcyjna cena. Była wcześniej, aczkolwiek co nie zmienia faktu, że będę cały czas na tą taką promkę polować, polować, no żeby jednak kupić jak najtaniej, bo teraz ten wyjazd, co mnie interesuje, na 4 dni, 4 dni za 4,5 tysiąca, no to jest, powiem Wam, mega, mega dużo. A ja wiem, że w te miejsce można dużo taniej polecieć, tylko po prostu no cóż, będę po prostu polować, polować na własną rękę taniej, ewentualnie chyba, że się z kimś zgadam, z taką koleżanką. Ona wielokrotnie w tym miejscu była, żeby po prostu doradziła mi, doradziła, może akurat ze mną pojedzie, więc zobaczymy. Moje racje żywnościowe cały czas tu leżą. Powiem Wam szczerze, chętnie bym je otworzyła, zobaczyłabym, co w nich jest, ale wiem, że jak je otworzę, a zobaczymy, może idzie je otworzyć i zamknąć, żeby po prostu z powrotem je zamknąć, a nie, że ja otworzę i będzie klapa. Próbowałam, a myślałam, że to jest na taki zacisk, niestety nie jest, jak rozerwę, to już po prostu będzie to otwarte, więc nie otwieramy. A ciekawi mnie po prostu bardzo, co w środku w tym jest. Oglądałam mniej więcej na internecie, mega spoko. I tutaj mam, widzicie, gulasz, tu mam pizzę, tu mam to norweskie, więc no, sama jestem ciekawa tego smaku. Więc taka to sytuacja, nie wiem, czy zauważyliście, jest inny dźwięk, ze względu na to, że wróciłam do nagrywania aparatem, bo był moment, że nagrywałam telefonem. Wygoda, przede wszystkim wygoda, bo nie trzeba przerzucać z karty na tablet, ble, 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 ble. A tu jednak pach, wszystko mam w telefonie, od razu pach sobie montuję i jest gitara. Aczkolwiek bardzo nie wiem, dlaczego w tym telefonie mi przyświetla. Nawet jak trochę przyciemniam, tu aparat sam sobie ustawia, mniej więcej mam ustawione, jak to powinno wyglądać, ale sam sobie ustawia jakość tego obrazu, przyciemnia, gdzieś tam coś bardziej zaświeci, sam sobie tam koryguje to. A niestety telefon pod tym względem jest ubogi. On oczywiście takie coś robi, mam ustawiony na automat, ale jednak cały czas jestem taka, jak to mówią, prześwietlona. Prześwietlona. Więc wróciłam z powrotem do nagrywania do aparatu, przyzwyczaiłam się z powrotem do nagrywania aparatu. Mega jest to, że tym aparatem nagrywam. Bardzo długo tutaj fajnie bateria trzyma, bo ta kamerę sportową, co mam, ona ma troszkę większą szerokokątność, coś w tym stylu, że po prostu na przykład w tym, tu jestem już ucięta, a ta kamera jeszcze tutaj by więcej złapała z tyłu. Ale tam nie wiem dlaczego, z czym to jest spowodowane, że bardzo krótko bateria trzyma. Tam nawet ta bateria, jak ją po naładowaniu nad tygodnia nie wytrzymuje, od razu się rozładowuje. Nie wiem, co się stało z baterią. Coś, albo z tym aparatem, nie wiem, co jest grane. A podejrzewam, że będzie mi potrzebny na wyjeździe, bo się szykuje mega, mega super atrakcja.
I no, cały czas o tym wyjeździe mówię, zanudzam, przymulam trochę, zanudzam, ale powiem Wam, mega się jaram. Jeszcze w tym stylu właśnie nie podróżowałam, więc no mega, mega zajawka. Musiałabym pójść jeszcze tylko do piwnicy zobaczyć, bo mam ten materac, matę samopompującą się, ale obawiam się, że ona niestety może troszkę swoje ważyć. Ja nie jestem pewna, czy ona nie waży z 2 kilo, ona jest taka dość, dość ciężka z tego co pamiętam. Aczkolwiek mega fajny komfort by był spania na niej. Powiem Wam tak, zobaczę po prostu jak sobie spakuję już plecak, chociaż to jest jeszcze czasu jak lasu. Gdzieś ponad 3 miesiące, chyba ponad dobre takie 3 miesiące, no tak, nawet więcej niż 3 miesiące, ale jest mega, mega zajawka, już wiecie, mam pomysł, jak już mam bagaż nadany, już bilet mam kupiony, więc to jest już w sensie takim, że mam nadany, więcej rzeczy mogę wziąć, więcej tego typu, nawet jakiś nożyk, cokolwiek, bo w podręcznym raczej tego nie weźmiecie, więc no mega, mega fajnie. I po prostu jak spakuję torbę, tak jak mówiłam, chcę się torbę, plecak, bo biorę plecak, chcę się zmieścić w 5 kilo. Jak doładuję i to będzie nie więcej, załóżmy, niż 6 kilo, 6,5, no to wtedy wezmę tą matę, ale jak to będzie więcej, no to biorę normalną taką karimatę piankową. Ona po prostu jest lekka, troszkę więcej miejsca zajmuje, ale jest lekka. Cały czas też zastanawiam się, przecież jak będziemy gdzieś tam biwakować, to przecież cały czas w namiocie siedzieć nie będę. Fajnie było może jakiś kocyk wziąć, mały. Koleżanka mi podsunęła pomysł, że są fajne koce w Pepco. Z taką, pod spodem jest taka warstwa wodoodporna. No to jest mega spoko, jakby gdzieś tam jednak mokro było czy coś, żeby się sobie posiedzieć. Ale z drugiej strony te koce dzisiaj patrzyłam w sklepie, zaglądałam, troszkę ważą. I zastanawiam się, czy nie wziąć taki, mam ręcznik sportowy szybko schnący, ale on taki jest wielkości plażowego ręcznika, czy po prostu nie kupić dużo większego takiego ręcznika, takie powiedzmy 3 razy plażowe i to po prostu objętościowo, nie dość, że jest lżejsze, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz jest objętościowo mniejsze. Nawet jak zmoknie, to on bardzo szybko wysycha, mega szybko wysycha, więc gorąco taki jest fajny do polecenia. No ja myślę, że jak będę się pakować, to jeszcze też nagram takiego vlogaska, jak się pakuję, bo powiem Wam, teraz troszkę dużo się dzieje, troszkę jest takie zamieszanie w moim życiu. No dużo, dużo, dużo rzeczy się dzieje, takich myślę, że pozytywnych zmian też się trochę szykuje, ale pod względem takim, że na razie dalej mieszkam tu, gdzie mieszkam, ale w zasadzie w pracy. Dużo takich fajnych zmian, po prostu będę jeszcze bardziej pochłonięta pracą, ale to idzie w dobrym kierunku, więc trzymajcie kciuki, żeby cały czas to szło w takim kierunku. No mega się jaram, za bardzo powiem Wam szczerze, w maka się wkręciłam. Nie spodziewałam się, że tak mogę się wkręcić w maka.
Sami pamiętacie te vlogaski, te osoby, co są dłużej, które kręciłam gdzieś tam wcześniej. I spodziewałam się, że tak się wkręcę w tego maka. To było, tak jak mówię, to było traktowane jako praca dorywcza. No ale wiadomo jak jest. Na razie bez zmian, no ale dużo, dużo się dzieje. A w ogóle Wam coś pokażę. Patrzcie, co nowego zawisło na mojej ścianie. Mapa amerykańska. Miało iść to do samochodu, ale oczywiście coś poszło nie tak i zawiesiłam sobie tutaj na tej mojej ścianie, gdzie tych mam naprawdę dużo blaszek. Żałuję trochę, że jej bliżej nie przyczepiałam. Nie przyczepiałam bliżej, a ze względu na to, że więcej by tego weszło. Aczkolwiek tu jest ściana pełna, ale mamy też tu ścianę całą. A więc wiecie, ja dalej jestem, dalej żyję, <laughs> dalej pracuję. Życie się toczy dalej, no ale no tak jak mówiłam, jest troszkę mniej czasu na vlogowanie, ale na pewno z tego wyjazdu będą vlogi, może tak, będę nagrywać codziennie, co nie zmienia faktu, że potem postaram się tak zrobić, żeby załóżmy przez tydzień czasu były vlogaski codziennie, żeby Wam to troszkę wynagrodzić tą moją nieobecność. Wiem, że tam też z tego wyjazdu się jakiś gdzieś tam ktoś nakręci, vloguje, w sensie ci te osoby, które z nami podróżują, ci nasi piloci wycieczek, oni też tam vlogują, gdzieś tam wiem, że coś gdzieś też jakiś jest ten jakiś kanał, więc gdzieś tam na pewno będę, jak gdzieś tam będę siebie widzieć, na pewno Wam podeślę link do tego. Myślę, że vlogaski będą i to będzie takie codzienne życie na kempingu, Alusia i Alusi pomysły, więc no myślę, że będzie mega, mega fajna, fajna seria vlogasków. No więc szykujcie się. Na razie to takie będą jeszcze vlogaski, bo vlogaski, ale będzie mega fajna seria się szykuje. Jeszcze jak uda mi się ten drugi wyjazd kupić za pół darmo, to będą mega dwie fajne serie vlogasków i no warte uwagi.